Mój największy sandacz z Odry! W pierwszym opadzie. Ej, dobry jest, dobry jest. Olek, dobry sandacz. Ty, no tego się nie spodziewałem, bo ja nie tu chciałem rzucić. Dobra, mamy dobrą rybę, prawdopodobnie chyba, że za bok jest. Nie wiem, nie walczy, ale czuję ciężar, potężny ciężar. Ale mi serce wali. Nie wiem, czy nie jest za... No nie, no jak za bok? Był strzał w pierwszym opadzie. O, ale bije teraz. Ej, dobra, to jest naprawdę ciężka ryba, jest dobry. Jest bardzo dobry. Jest bardzo dobry. Jest bardzo dobry. O, ja pierdolę. <laughs> Co jest? Co on ma? Chłopie, pierwszy opad, rzut tam, strzał. Obstawiam? Nie no, zmieści się. Nie wiem. Ogólnie strasznie dziwna sytuacja, bo zobaczcie, co ten sandacz ma. Jaki ma łeb ogromny, co jest? Nie miałem takiego sandacza z taką głową. Patrzcie na to. To nie ja. Zobaczcie, gdzie jest zahaczony. Ale ma zęby, jaki łeb ma, chłopie, co to ma za głowę? Patrzcie, no zahaczony tutaj, dosłownie. To jest siedemdziesiąt plus chyba. Ale sand, sandacz.
Oj, na pewno.
Nie.
No na pewno, tak. Powyżej siedmiu, tak.
Miara druga. siedem dwa. siedemdziesiąt dwa centymetry sandacza. Słuchajcie, mimo tego, co ma na gardle, mówię wam, to nie jest moja sprawka. Jeśli nie odpłynie, to go zeżrem. Ale myślę, że sobie poradzi. Jaka to jest ryba? Dobra, on bez problemu chce żyć. <laughs> Albo i nie. No nie wiem, chyba ma kłopoty lekkie.
Kogo jemy.
Życie, wędkarstwo.
I ja go będę jadł.